Tu od kiedy STS powstał, to jeszcze tu dnia nie opuścił. Gram już od samego początku. U mnie nie ma przerwy tutaj ani jednego dnia. Non stop na okrągło gram. Za 2 złote posyłam 10 remisów. Remisy gram na bieżąco już tyle lat. W te remisy, co trafiłem w 2009 roku, to trafiłem 7 remisów. Też tak za 2 złote. Tam coś było 5000 i ten telewizor 37 cali. Bardzo ładny telewizor zresztą, który mam do dzisiaj. Biorę sobie wydruk. Jest teraz mądrze to zrobione, że jest wydruk, mogę sobie wziąć na jutro. I mówię, pani Aniu, proszę mi tam druknąć. Ona bierze. Tylko mecze, piłkę nożną i hokej, nie? Bo to moje takie dwie dyscypliny. I ja sobie w domu siądę, spokój, karteczkę sobie wezmę, gazetę rozłożę, nikt nie przeszkadza, ja se przeanalizuję. I ja przychodzę na drugi dzień z tą moją karteczką, już przygotowany. Oczywiście tu zaraz koło mnie obsiadają. Józek, daj odpisać, ty już masz przygotowane, bo już wiedzą, nie? No to ja ciach, ciach, ciach ponapisuję co swoje. No i idę, no co będę siedział tutaj, nie? Wezmę wydruk na drugi dzień, idę do domu i to samo. Siadam sobie w domu na spokojnie. Przeanalizuję to, co trzeba. Z komputera nie korzystam, bo nie umiem. Na komputerze już się nie nauczę. W telegazecie jest bardzo mało, to są tylko wyniki i nic więcej. Przeważnie skorzystam tylko z magazynu waszego tu. Kiedyś było, nie wiem, jakieś 10 lat temu do tyłu, to tak jak było na przykład druga włoska, druga francuska, to że obstawiał w ciemno. Tam były remisy w ciemno. No. A teraz znów francuska zaczęli strzelać, włoska zaczęli strzelać i jest trudno. Chcę sobie zmienić auto, bo mam Astrę 16-letnią od nowości, no ale to już jest stara Astra.
A propos tego auta, już pan wie, co pan będzie kupował?
Tak, tak.
Już jest pomysł.
Astra czwórka.
O.
Tak, tylko no nie mam kasiory, żeby już to do kupy wszystko wziąć.